Witam was bardzo serdecznie, tym razem nie będzie to żaden odcinek z gry, to będzie coś typu vloga informacyjnego. Na chwilę obecną nie będę nagrywał 7 Daysa, ponieważ strasznie zagrzewa mi się laptop, przez to są takie ścinki, wygląda na to, jakby po osiągnięciu danej tam temperatury laptop obniża sobie moc. Znajdę AWO w zastępstwie chwilowym jakąś gierkę, ewentualnie napisz mi w komentarzu, drogi widzu, co mógłbym dla ciebie nagrać. Z racji takiej, że mamy jutro High League 5, chciałbym zrobić jakieś szybkie typowanie. Także mamy pierwszą walkę. W pierwszej walce będę kibicował Hassiemu. Tego rekordzisty w ogóle nie znam. Druga walka będzie to Sequento kontra Andrew. Tutaj raczej bym obstawiał na Sequento. Trzecia walkę mamy Dawid Załęcki kontra Vasco Bakocewicz. No to tutaj zdecydowanie na Vasco. Jest to kurde normalnie świr w oktagonie. Mamy czwartą walkę. Dawid Prowsiak kontra Paweł Lechman? Lechman? Lechman. No tutaj bym postawił na Lecha. No ja go kojarzę tyle co z streamów z Izakiem. Oni tam grali w Warzona, coś takiego. Walka numer 5. Holak z Zony kontra Zony. Zony ma jedną przegraną, Holak ma jedną wygraną. Tym razem ja stawiam na Zonego, że wygra. Za Holakiem raczej nie przepadam. No, nie przepadam. Szósta walka. Maja Staśko kontra Masza. Maja Graczkowska. Także tutaj będzie, to nie lubię obstawiać walki kobiet. Patrząc na wiek, patrząc, bo Jezu, Maja ma 32 lata, Boże święty. Wzrost po stronie Maszy, waga po stronie Staśko, 1-0-0-0, debiutantka, ciężko jest to obstawić, niech wygra Staśko. Siódma walka, bardzo fajna. Janikowski kontra Don Diego. Tylko nie wiem, jakiej oni formule walczą. MMA czy K1 czy box. Ale tutaj bym obstawiał. Kurde. To jest. Chciałbym, żeby wygrał Don Diego, ale wydaje mi się, że wygra Janikowski. Ósma walka. Młody Muran kontra Scarface. Też nie jest łatwa walka do obstawienia. Oni w boksie walczą, nie? W czym to oni tam walczą? Kurde, nie pamiętam. 4-2-0-2. Wydaje mi się, że bomba przegra, że młody Muran to wygra. No, jakiś tam weselniakiem trafi. Walka numer 9, Natsu kontra Fagata. No tu zdecydowanie wygra Natsu, moim zdaniem. Fagata raczej będzie miała rekord 1-2.
Walka numer 10, ostatnia zresztą walka, Alberto kontra Tybori. I tutaj zdecydowanie moim faworytem jest Alberto. A twoim zdaniem kto wygra? Możesz napisać w komentarzu, kto twoim zdaniem wygra, która walka i który z zawodników będzie zwycięzcą. Dzięki za oglądanie i cierpliwie czekajcie na nowe odcinki 7 Daysa. Cześć.